Manipulować nią. I oni to świetnie wykorzystują, te rytuały, to nie jest zabawa bogatych ludzi. Oni doskonale wiedzą, co robią. Na tym swoim poziomie oczywiście percepcji rzeczywistości. I to na przykład jest pierwszy wniosek. Bo fundamentem systemu kontroli są te właśnie dwa pytania. Na tej bazie zbudowano naszą planetę więzienie, bo ona dla mnie dzisiaj z perspektywy wiedzy, jaką się nam zabiera, ukrywa się wiele faktów, jak nas bardzo się okrada z energii. To jest planeta więzienie. Na tym się, na tym to polega. Kim jesteśmy i co tutaj robimy i jaka jest natura rzeczywistości. Ludzie kompletnie nie wiedzą, kim są, czym są i nie wiedzą, jaka jest natura rzeczywistości. Dlatego, że tego nie wiedzą, są idealnym obiektem kontroli, są jak ślepi i głusi, którym można wszystko wmówić. Mówić, że są kamieniem, że są kośćmi i mięsem, tak, tylko kupą mięcha i kości, że to jest wszystko. Ty masz żyć i przeżyć. I to są takie fakty, które uświadamiają nam, co my wiemy o, na, o naszej rzeczywistości. Skoro tak naprawdę z widma elektromagnetycznego, w którym funkcjonujemy, to, to widmo jest niewielką częścią energii istniejącej we wszechświecie, a my dekodujemy też niewielką część tylko tego widma. To co to oznacza, że my tak naprawdę nie potrafimy zdekodować naszymi oczami, uszami ogromnej ilości energii, która tu właśnie między nami teraz przebywa. Przechodzi przez nas. My tego nie doświadczamy, jesteśmy ślepi i głusi tak naprawdę. Więc jak, jak to wygląda? To są naukowe dane, a ludzie się śmieją z U F O, z istot astralnych, śmieją się z, z channelingów. Przecież my tak naprawdę nic nie wiemy o rzeczywistości. To jest taki niewielki zakres rzeczywistości, której tutaj teraz wszyscy doświadczamy, ponieważ odcięto nam, to jest inny temat, dostęp do, tej, do percepcji tej rzeczywistości. Oczywiście tutaj wśród nas jest wielu ludzi, którzy mają dostęp do większego zakresu, mają określone zdolności, trenują je, rozwijają i tak dalej. To jest to ten proces teraz przebudzenia, tak że ludzie dochodzą do tych swoich zdolności naturalnych, bo są nasze naturalne zdolności. Natura rzeczywistości jest energetyczna, jak naukowcy odkrywają, że atom, czyli materia, która nam się wydaje, że stabilna, stała, jest tylko złożoną energią, no to gdzie jest? To tak naprawdę okazuje się, że nie ma materii, bo materia jako przeciwieństwo energii nie istnieje. Wszystko jest energią. A skoro wszystko jest energią i ta wiedza jest wśród tych, którzy rządzą tym światem, oni wiedzą, jak manipulować tą energią, wiedzą, jak rozgrywać. Wszystkie budynki, wszystkie struktury są położone w określonych miejscach, celowo. Tutaj także na Ślęży. Gdziekolwiek jest jakiś punkt energetyczny, to jest zawsze jakiś kościół, krzyż albo coś, coś, co zakłóca to wszystko. To nie są przypadki. Także wszystko jest energią. Nawet Max Planck, człowiek, który dostał Nobla za swoje badania, także to potwierdza, że wszystko jest materią. Jako człowiek, który poświęcił całe swoje życie dla najbardziej jasnej z czołowych nauk do badania materii, mogę powiedzieć, że w wyniku moich badań o atomach tyle. Nie ma materii jako takiej, cała materia pochodzi i istnieje tylko ze względu na siłę, która powoduje drgania cząstki atomu i utrzymuje ten najmniejszy układ słoneczny atomu. Razem musimy założyć istnienie świadomego i inteligentnego umysłu kryjącego się za tą siłą. Ten umysł jest Macierzą całej materii. Także to są, to są sprawy naukowe, to są rzeczy, które wystarczy połączyć. I teraz, jeżeli wszystko jest energią, a cały system skonstruowany jest tak, żeby z nas zabierać tą energię, kraść pod każdym pozorem, nie tylko pieniężną, ale w ogóle życiową energię, no to właśnie w takim bagnie się dzisiaj znajdujemy. Jesteśmy wykorzystywani, zostaliśmy zapędzeni do takiego kółeczka, żeby wiecznie biegać, coś zdobywać, biegać za, za fikcyjnymi celami życiowymi, które mają ci dać szczęście i spełnienie, podczas gdy system non-stop z ciebie żeruje. Bo zostaliśmy zamienieni w takie bateryjki systemu. Film Matrix jest w ogóle pełen symboliki, którą człowiek świadomy dekoduje i wie, na czym to polega. I właśnie większość ludzi nieświadomych stanowi takie bateryjki dla systemu. Niestety, nic więcej. I to jest oczywiście smutne. A to wszystko polega na tym, słynne, już ten slajd pewnie większość z was zna, tak, bo tkwimy w pudełkach wierzeń, poglądów, czy jakichś katolickich izmów, new age'izmów. Ludzie się szufladkują, drążą jeden temat, zamykają się w nim, już nie chcą widzieć dalej, bo to jest najważniejsze, bo to ja odkryłem prawdę, już dalej nie idę. To jest podstawowy fundament kontroli. Nawet w naszym środowisku, który bada rzeczy tajemnicze i wyśmiewane, nadal znajduje się ten błąd, że my myślimy, że już odkryliśmy prawdę, że już moja wizja świata jest jedyna prawdziwa, ja nie wysłucham drugiej osoby, która ma inny pogląd, ponieważ nie, bo to zaburza mój system wierzeń. My także popełniamy ten błąd i my nadal mamy jeszcze wiele rzeczy do odrobienia. Tak samo ja oczywiście, cały czas się z tym zmagam, bo się obserwuję, tak? Moje poglądy, moja analiza rzeczywistości, czy czasem nie okopuję się w jakimś schemacie wierzeń, który blokuje mój rozwój świadomości. To jest bardzo ważne, bo to jest podstawa kontroli. Wszystko się odbywa na poziomie umysłu. Ludzie są kompletnie zablokowani na poziomie umysłu. Nie szukają informacji. To są takie hasła, właśnie takie szufladki, channelingi, demony, spiski w spiskach, szatan, diabeł, apokalipsa, N W S wszędzie. To też są takie szufladki, że po prostu zamykamy się w określonym schemacie i dalej nie idziemy. Koniec. Wiemy już wszystko. Co tam będę słuchał kogoś innego, kto ma inne zdanie. Na wielu poziomach się to odbywa. Tak samo to nas dotyczy cały czas. To nie jest tak, że tamci ludzie z systemu to oni są źli, a my jesteśmy perfekcyjni. My cały czas musimy się obserwować i nie tkwić w tym. Bo jak mówię, no to troszkę się te slajdy widzę na tym ekranie, bo przedstawiałem, ale nieważne. To jest największym, największą, największym sekretem tych ludzi, którzy nami manipulują, że my, drodzy Państwo, wszyscy jak tu siedzicie, jesteście kreatorami tej rzeczywistości, wszyscy z osobna, wszyscy macie fundamentalny wpływ na swoją rzeczywistość i na rzeczywistość ogólną. Tak, to jest prawda. Nasze myśli kreują naszą rzeczywistość, nasza energia, nasz stan wewnętrzny kreuje naszą rzeczywistość. I to jest największy fundament kontroli, ponieważ robi się wszystko, żeby wmówić człowiekowi, że jest mały, nic nieznaczący, że nie ma, yy, nie ma siły pokonać system. I jeżeli człowiek uwierzy w to, to tak kreuje swoją rzeczywistość i odtwarza to, to oddaje władzę w ten sposób. Na tym polega ten cały Ten cały mechanizm tak naprawdę. Nasze myśli kreują naszą rzeczywistość. Jeśli myślisz, że możesz coś zrobić lub myślisz, że nie możesz nic zrobić, w obu przypadkach masz rację. Dokładnie. To my wyznaczamy sobie granice, co można, a czego nie można. I dlatego właśnie robi się wszystko, żeby za pomocą strachu, za pomocą manipulacji percepcji nas samych, kim jesteśmy, jakim jesteśmy, że jesteśmy nieśmiertelnymi, genialnymi istotami, które nie ma, nie muszą się, nie ma czegoś takiego jak śmierć, że po prostu jesteśmy istotami duchowymi, że to wszystko się odcina nas się od tej wiedzy, żebyśmy właśnie się bali, żebyśmy byli małymi, zamkniętymi, bojącymi się, wystraszonymi istotkami, które gdzieś tam szukają wsparcia w rządzie, w religii i tak dalej. A ci ludzie już zagospodarowują ten nasz strach. Bardzo prosty mechanizm. I kreujemy swoją rzeczywistość w ten sposób. <clears throat> Także to jest kolejny wniosek, który z moich najważniejszy, z tych, z tych wszystkich lat, który do, do roku dwa tysiące jedenastego, który gdzieś tam powiedzmy z jakimś finałem, e, przynajmniej tak się rysuje, prowadzi, że wszystko tkwi w nas samych. I to jest tak prosta prawda, że wielu ludzi nie jest w stanie tego zaakceptować, ponieważ my lubimy oskarżać wszystko na zewnątrz, że jest winne, a tak naprawdę ludzkość jest winna tej sytuacji, która jest. I może to kogoś zaboli, ale ja tak twierdzę, ponieważ kiedyś jak dochodziłem do tych wszystkich informacji, to ja byłem przekonany, że ja wystarczy, że dam komuś film, dam artykuł, wystarczy dać tą wiedzę ludziom i oni się po prostu zbuntują, oni powiedzą nie, oni będą się rozwijać, to wystarczy im powiedzieć to. Tymczasem ludzie nie chcą znać prawdy, nie chcą być wolni. A dlaczego? Bo wolność łączy się z odpowiedzialnością za własne życie. Nie można już zwalać na nikogo innego, tylko trzeba wziąć odpowiedzialność za wszystko, co złe i dobre w swoim życiu.